Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, naszą tradycją, chyba, chyba już możemy powiedzieć, że stała się to nasza tradycja, <laughs> chcemy Państwa zaprosić na kolejną dawkę yy, fotografii z naszej podróży z roku dwa tysiące siedemnastego. To tylko tak mówię dla przypomnienia, jeśli by ktoś zupełnie przypadkiem trafił na nasz kanał, to co my teraz robimy? Pokazujemy zdjęcia z podróży, którą odbyliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym na rowerach i cała ta podróż w formie vlogowej znajduje się już na YouTubie. Można ją obejrzeć od początku do końca, a mniej więcej tutaj pokażę Wam link do odcinka, o którym dzisiaj będziemy mówić. Tytuł, nie wiem jeszcze jaki będzie, ale powiedzmy roboczy, tygodniowy trekking w Kirgizji. Ja wiem, słuchajcie, że niektórzy z Was może <laughs> właśnie się wybierają, wybierają z Polski na tygodniowy trekking, czy tam w ogóle na tygodniowe wczasy, czy na tygodniową wycieczkę. Niektórzy nawet mówią na tygodniową wyprawę, chociaż nie wiem, czy słowo wyprawa jest tutaj dobrym słowem, właśnie na tydzień do Kirgizji. No, myśmy po części zrobili to z musu, prawda?
Tak, ale to też było takie wakacje, bo już tyle czasu jeździliśmy na rowerze, to się stało naszą codzienną pracą, można by powiedzieć.
<laughs> I przyjemnością.
Oczywiście, no praca może być przyjemna, ale teraz zrobiliśmy na tydzień coś innego po prostu i no, więc
Może, może. Rowery zostały w Ałma-Acie, myśmy się autostopem z małymi plecaczkami wybrali właśnie na trekking w góry, w Tienszan do Kirgizji i od razu, słuchajcie, co ja wam chciałem powiedzieć, że zrobiliśmy zupełnie mało taki popularny, mało turystyczny trekking. Sami sobie trasę wymyśliliśmy, przeszliśmy przełęcz Szamsy lub Szam, Szamszy,
Szam, shamshy lub shamsi.
Szams, zależy czy po kirgijsku, czy po rosyjsku mówiąc.
Tak.
Niewysoką, trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt metrów. No wiem, może dla niektórych bardzo wysoką, dla nas niewysoką, bo byliśmy chwilę wcześniej tak naprawdę na dużo wyższych przełęczach. Ale naprawdę w pięknych górach, zupełnie byliśmy tam sami. To już było, to już była taka pora roku, to był, bo to był tak naprawdę początek września, ale chciałem wam powiedzieć, że o tej porze już pasterze schodzą z gór, także byliśmy praktycznie przez te cztery dni, gdzie szliśmy, byliśmy tam zupełnie sami.
Tak.
Oczywiście zaglądaliśmy do jakichś jurt, jeśli jeszcze gdzieś tam jakieś były. Zawsze to było miłe i przyjemne, ale generalnie żadnych turystów, żadnych jakichś tam, nie wiem, czy rosyjskich, kirgiskich, polskich, europejskich, nikogo nie było.
Tak.
To co, może mapka, słuchajcie.
No.
Yy,
Wyruszyliśmy spod Almat yy, i jechaliśmy stopem do Biszkek, no to tą główną drogą po prostu.
To jest główna droga, tak.
I tam już po drodze y, piliśmy z, z, z kierowcą i innymi pasaż, pasażerami wino.
Pasażerami.
Potem nas zaprosił do restauracji, bo stwierdził, że nie możemy wyjechać z Kirgizji głodni, choć głodni wcale nie byliśmy, ale, <laughs> ale jednak bardzo miła podróż. I nocowaliśmy w Biszkeku.
Tak, nocowaliśmy w Biszkeku. W sumie nic ciekawego, zobaczycie tam jedno chyba jedyne zdjęcie jest.
Nie coś ciekawego, ale to jest wideo. Teraz jest bardziej o trekkingu.
To jest... Tak.
<laughs>
I później pojechaliśmy też autostopem do Tokmoka. To jest, to jest właśnie tutaj, gdzie jest napisane start. I tak mniej więcej po tych niebieskich, jak zaznaczyliśmy, niedokładnie w ten sposób, bo nie dało się lepiej, szliśmy już pieszo.
No nie do końca, bo autostopem jechaliśmy do to Czon-Dżar, Czon-Dżar, czyli od Tokmoka jeszcze kawałek na południe i tam nocowaliśmy znów i, i potem już prawie w cały czas na piechotę.
Czondżar, tutaj. Tak. To co, przejdziemy może do zdjęć i yy, tak będzie łatwiej.
No, no, no dobra.
Do mapy będzie w każdej chwili można wrócić. Można, nie?
Tak.
Tak.
No bo nie skończyliśmy w połowę trasy.
Nie, no bo dokończymy, dokończymy, tak.
Dobrze, dobrze.
Tylko wiesz, żeby za dużo tej mapy nie pokazywać, bo ludzi może to znudzić.
<laughs> Dobra, dobra.
Yy, to jest jeszcze, to jest tak, to jest pierwsze zdjęcie właśnie pokazujące autostop i też warto zwrócić uwagę, ile mieliśmy z sobą rzeczy.
Autostop.
Tak naprawdę bardzo mało. Nie wiem, czy ten twój plecak ważył osiem kilo.
No, nie był ciężki. Ja wypożyczyłam ten plecak od tego od znajomego, o którego tam w koło Almat nas nocowaliśmy, a Maciek miał ten, ten worek, V D chyba to jest, nie?
Mhm. Od znajomych. Ortlieb.
Ortlieb, Ortlieb, z takimi strzelkami.
Z strzelkami. Mhm. Yy, wzięliśmy bardzo mało rzeczy, nie wzięliśmy kuchenki, wzięliśmy chyba namiot, śpiwory, yy, maty i tak naprawdę jakieś ciuchy i tyle.
Ale ciuchów też niedużo.
Niedużo.
Ciepłe po prostu, żeby coś było.
To jest to wspomniane zdjęcie z Biszkeku.
Tak, w Biszkeku nie byliśmy długo, tam troszeczkę chodziliśmy, robiliśmy jakieś zakupy i wyjechaliśmy.
Tak, i to jest już w tej miejscowości, yy, tutaj
Czon-Dżar. Czon...
wchodzę na mapkę, Czon-Dżar, nie?
Tak, Czon-Dżar i ten pan na zdjęciu nas y, zawiózł tam i y, no, jak się dowiedział, że będziemy spać, chcieli spać gdzieś pod namiotem, to powiedział, że u niego y, w ogródku można, ale jak już tam dojechaliśmy, to żona stwierdziła, że w sumie też w domu można spać i mieliśmy tam mieć możliwość, żeby po prostu sami gotować swoje jedzenie, ale to no w sumie też mogliśmy razem z nimi jeść. Było bardzo miło, graliśmy w kartę i, i w ogóle. A zjedliśmy kolację, przynajmniej tak myślałam, nie? To co... Nie, to było wcześniej. Chleb, herbata, różne rzeczy.
Ja strasznie się najadłam już.
Aha.
I chwilę później zawołała ta pani, że kolacja będzie.
<laughs> Tak.
<laughs> I jeszcze dostaliśmy tą zupę, która jest tutaj na zdjęciu.
Czyli, czyli była przedkolacja i kolacja.
Tak, herbata przed kolacją. <laughs>
A to już jest następny dzień rano, bo z tej miejscowości, gdzie spaliśmy u tych y, państwa, y, ten pan powiedział, że o godzinie, ten pan, to był pan Hazaj, czyli gospodarz, on powiedział, że o godzinie w pół do szóstej chyba, czy o szóstej będzie jechał y, taki łazik.
Nie, szóstej.
Y, tak, on jedzie właśnie w górę doliny, tam gdzie są jeszcze pasterze i zbiera mleko.
Mlekowóz.
No i że byśmy wyszli na drogę, bo to jest jeden, jeden jedyny samochód, który tam pojedzie, bo tam w ogóle już nikt nie jeździ, żebyśmy wyszli na drogę, to on też z nami postoi, zatrzyma go i on nas na pewno podwiezie i zaoszczędzimy piętnaście kilometrów.
Tak. No i tak zrobiliśmy. Było trochę ciasno, bo tam było tylko jedno...
Pamiętasz, dokąd dojechaliśmy?
Mm, gdzieś tutaj chyba.
Gdzieś tu.
Gdzieś tam, gdzie droga się... No, ostatni mostek przez drogę.
No, tak mniej więcej, nie? Mniej więcej.
Nieważne. Um, co chciałam powiedzieć? A, że było ciasno, bo tam było tylko jedno siedzenie. Siedzieliśmy tam w dwójkę i było bardzo nierówno już ta droga, to tam już nie było asfaltu, więc... Ale jakoś dojechaliśmy, no było dużo szybciej.
No i tu widzicie dokładnie nasz cały dobytek na ten tygodniowy wyjazd do Kirgizji.
Tak. No, a tutaj zaczęliśmy już na piechotę.
Tak, takie właściwe podejście. Już mieliśmy sprawdzić, z jakiej wysokości startowaliśmy.
Nie sprawdzaliśmy.
Nie sprawdzaliśmy. <laughs> Myślę, że, że standardowo około dwóch tysięcy metrów.
Możliwe.
Co nas może nie zdziwiło, nie zaskoczyło, ale takie fajne uczucie w nas wywołało to, że widać było przychodzącą jesień. Czyli kolejna zmiana, zmiana pory roku, z tego gorącego lata zaczęło się robić tak, tak fajnie, jesiennie, kolorowo.
Tak. I że tutaj było tak dużo drzew. No może lasy to trochę za, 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 za dużo powiedziane, ale, ale jak na Kirgizję to są, Kirgizję to są lasy.
Mhm. Przynajmniej na początku.
I na początku tak, nisko jeszcze, bo ogólnie tam jest mało lasów.
No i trzeba było też uważać na tego typu zwierzęta, chociaż chyba tą żmiję to jeden, jedyny raz widzieliśmy.
Tak. Ale jednak.
Ale jednak. Yy, słuchajcie, fajna dolina, fajnie się szło, tylko co pewien czas trzeba było przechodzić przez yy, rzeczki. To akurat było spoko, bo tutaj po kamieniach, ale były takie momenty, że jakby nie to, że znaleźliśmy taki duży kij, to nie wiem, czy byśmy w sumie dali, no czy pewnie jakoś byśmy przeszli, ale z tym kijem było raźniej.
<laughs> Raźniej, tak. Ja nie wiem, czy bym przeszła, bo to była bardzo zimna woda. Zdjęliśmy buty To była woda z lodowca.
No, naprawdę była zimna.
I, i po prostu no, przez ten kij szybciej można było przejść, ale strasznie bolało.
Tutaj jeszcze widać, słuchajcie, że są konie, to oznacza, że gdzieś tam w pobliżu musiała stać jakaś jurta
Tak, to była ostatnia jurta i tam zagadaliśmy.
i, i oni się pakowali, nie?
Tak, oni się pakowali, jeszcze chwilę byliśmy, herbatę piliśmy, nie?
Tak.
Ale niedługo siedzieliśmy.
No i zobaczcie, jak pięknie. W tym miejscu już jakby opuszczaliśmy tą dolinę i podchodziliśmy tym lewym zboczem do góry.
Tak.
Tak. I tam już żadna, y, żadna droga już dalej nie, nie było żadnej drogi. W sensie były ścieżki, ale już samochód dalej by nie dojechał. Tutaj widzicie, jakie ładne kolorki.
Tak. A tutaj już widać, jak ścieżka po prawej stronie idzie do góry.
Tak, tutaj właśnie widać tą jeszcze ścieżkę wyraźnie, nie? I, i my tutaj nabieramy wysokości.
Tak.
No, widoczki naprawdę cudowne.
Takie widoczki. No.
Tutaj musieliśmy chwilę siedzieć pod, pod kamieniem, zaraz zobaczycie, bo yy, przyszła taka duża chmura i zaczęło padać.
Jedyny deszcz i akurat też taki jedyny duży kamień, w ogóle jedyne miejsce, gdzie można było się chować od deszczu, więc bardzo dobrze się to się złożyło, że akurat tam.
Tylko baliśmy się, że kamień się przeważy i musieliśmy go podeprzeć tutaj kijem. <laughs> Tak. No i to, to jest właśnie jedno z tych miejsc, gdzie ten kij też pomagał właśnie przy przechodzeniu.
Tak, no.
No, jakby przejść w butach, to wiadomo, że byłoby łatwiej, ale myśmy to robili boso, nie chcieliśmy moczyć butów, moczyć skarpetek, więc trochę sobie utrudniliśmy, ale dzięki temu mieliśmy też suche buty.
Tak.
Tak, a to jest fajne, fajne zdjęcie, bo to jest miejsce, gdzie, słuchajcie, zrobiliśmy pierwszy biwak w namiocie. Może na mapie uda się to znaleźć. Gdzie to mogło być? Ty, Dorenda, to jakoś
Ja myślę, że to jest gdzieś tutaj.
gdzieś tutaj, tak?
No chyba przed tym, jak skręciliśmy w lewo.
Aha, możliwe.
Tu.
Do, czyli to od razu wam może pokażemy przełęcz. Tutaj dalej, tutaj jakby właśnie, bo tutaj się takie dwie doliny ze sobą schodziły. Myśmy szli tą stroną.
Albo to jest tu.
Albo to jest tu, możliwe.
Może, może tam, albo niżej.
No, tak naprawdę nie bardzo, nie jest to bardzo ważne. W każdym razie stamtąd było jakieś półtorej godziny chyba podejścia do, do przełęczy, a przełęcz jest pewnie tu, nie?
Nie, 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 tu. To już było. O, tu.
To już było?
To.
To jest przełęcz, tak?
Tak.
Tak?
Tam na górze.
A, trzy sześćset. Okej, tu są takie, może.
<laughs> Tutaj pisze kir- kirgiski grzbiet.
Chyba, no to, a tak, faktycznie, tu jest przełęcz.
Czyli tu.
Tak.
No i tam przyszliśmy dosyć wcześnie, w pół do piątej czy coś takiego. Zazwyczaj o tej godzinie jeszcze nie zatrzymujemy się, ale widzieliśmy, że jak teraz pójdziemy dalej, to trzeba przejść przez przełęcz i nie wiadomo, co dalej będzie. Więc zatrzymaliśmy się i, i to dobrze, bo dwie i pół godziny rozpalaliśmy ognisko, na którym mieliśmy gotować kolację.
Ale dlatego dwie i pół godziny, że nie było tam żadnych drzew i próbowaliśmy używać tych końskich, czy tam krowich placków, kupek.
Tak, było tam kilka ki, ki, kijków, tak, ale zanim się, to było grube, więc zanim się zapalały, to, to trwało.
Patyków, tak, ale takich małych.
Jak, jak już się zapalały, to, zapaliły, to, to w końcu woda zaczęła się trochę podgrzewać.
Nie mieliśmy z sobą palnika, no, chcieliśmy też zaoszczędzić na noszeniu. No, musieliśmy sobie radzić w ten sposób. Oczywiście jakby było tam dużo drewna, to nie byłoby problemu. Jakbyśmy, nie wiem, zabrali trochę gałęzi z dołu, to też by nie było problemu, ale trzeba by te gałęzie nosić, a nam się nosić nie chciało.
No, nie, nie wiem, albo po prostu nie zauważyłam, że tutaj już się skończyły gałęzie i że trzeba je zbierać, zanim pójdziemy dalej. <laughs> Ja nie pamiętam, jak to było.
No i to już jest właściwe podejście na przełęcz. Nocowaliśmy, myślę, że gdzieś, gdzieś tam na dole.
Gdzieś tam na... O, no.
Nie wiem gdzie dokładnie, pewnie tak jak środek ekranu teraz gdzieś tu, albo tu.
O, albo tu. Albo jak teraz środek ekranu.
Może, tak, moż, możliwe.
To było ciężko.
To była przełęcz, nie?
No, to było strome podejście bardzo.
Końcówka szczególnie, ale, ale technicznie oczywiście proste. Tylko że pod górę.
Tak, tak. No, czasem było ślisko, trochę kamienie ślizgały.
To jest taka tabliczka, ona tam upamiętnia jakąś bitwę, która się która kiedyś tam miała miejsce i ufundowana była przez klub turystyczny z, właśnie z miejscowości Tokmok.
Coś takiego.
No teraz, teraz ona jest w takim stanie, bo ona spadła z takiego kamienia i po prostu się potukła. No i to już jest zejście, nie?
Widok na drugą stronę.
Na drugą stronę, no tam było sucho, tam było tak inny klimat, jakby można powiedzieć troszeczkę.
Żadnych roślin prawie nie ma. No. Ale jak zeszliśmy, to już stało się coraz bardziej zielone.
Ścieżka była spoko.
Tak, i tutaj mieliśmy dwa możli- dwie możliwości, albo zejść dalej doliną yy, i tam by było szyb- szybciej do, doszlibyśmy do wioski, albo iść właśnie tą ścieżką tu po prawej stronie, po zboczu, trochę do góry i mielibyśmy trochę dłuższą trasę, więc to wybraliśmy właśnie.
Czyli tak jakby do góry znowu.
Tam też było cieplej, bo w dolinie było zimno.
Mhm.
<laughs>
No bo nam się nie spieszyło, chcieliśmy jak najwięcej być w górach.
Dokładnie.
I takie piękne widoki.
No.
I to już było proste. Tu już te rzeczki były takie, takie potoczki, można było przeskoczyć albo po kamieniach przejść.
Tak, no i można było pić wodę i przy tej rzeczce siedzieliśmy i tam spotkaliśmy y, chyba trzech panów na koniach i oni nas zaprosili do swojej jurty i pokazali, gdzie jest, tam troszeczkę dalej.
Mhm, tak.
I, i tam przyszliśmy i powiedzieliśmy dzień dobry i pani nas od razu zaprosiła na herbatę, na kumys, czyli sfermentowane mleko z kobyły i, i, i no do herbaty chleb oczywiście z dżemem i tak dalej.
Mleko. Ugościła jak trzeba po kirgisku.
Tak, bardzo miło było. I stamtąd już szliśmy po prostu tak na oko. Tam żadnych ścieżek nie było. Widzieliśmy gdzieś w dolinie, że drzewa są, więc stwierdziliśmy, że tam będziemy nocować, bo to jest jedyne miejsce, gdzie znajdziemy opał.
Dokładnie. Mieliśmy jeden, jedyny cel.
<laughs>
Dojść tam, gdzie rosną drzewa. Yy, pokażę wam na mapie mniej więcej, jeśli się tutaj załaduje, yy, gdzie to mogło być.
To było tu. O.
Tak. Czyli tak, tutaj nie do końca ta, ta niebieska kreseczka jest dobrze pokazana. Myśmy chyba jakoś tak schodzili na, na po prostu na wprost i gdzieś w okolicach, tak, dokładnie, gdzieś tutaj nocowaliśmy.
Tak. W okolicy tego mostu. Tak.
A potem szliśmy też niedokładnie, potem doszliśmy do tej niebieskiej, ale chyba tędy jakoś, w ten sposób.
Tak, dokładnie. Dokładnie. A ja pamiętam, że to zejście nie po ścieżkach to było bardzo fajne zejście, bo to po prostu była taka swoboda, że możesz zrobić co chcesz. Tam wszystko było możliwe po prostu. To są takie góry, że wszędzie można chodzić.
Tak.
<laughs>
No i w tej dolinie przy rzeczce już było płaściutko, fajnie, równiutko, bez problemu można było znaleźć fajne miejsce pod namiot.
Gałęzi było dużo, kamieniów, kamieni było dużo i woda.
Bardzo dużo, tak. I tu już nie było problemu, żeby, żeby rozpalić, żeby gotować ile się chce. Woda z rzeki czysta, bardzo smaczna. Tutaj sobie coś gotujemy.
Albo jeszcze nie. A nie, to jest to pokrywka.
Tak, tak, nie, garnek jest pod spodem.
<laughs> Jest garnek pod spodem. <laughs>
No i co? Następnego dnia z powrotem pod górę.
Troszeczkę, to znaczy nie troszeczkę, tak naprawdę chyba z sześćset metrów podeszliśmy, ale to było tak łagodnie, że prawie się nie, nie zauważyliśmy, że idziemy pod górę.
Podejście.
Ale tu już jest widać, widać,
Do... Tak, to była taka łagodna dolina.
tak, a tu widać przełęcz, <laughs> która nie wygląda jak przełęcz, ale to było, no teoretycznie to była przełęcz.
<laughs> Tak.
A o tej przełęczy też trasa na mapie też nie, nie do końca się zgadza, bo może ja potrzymam myszkę, bo ja tu patrzyłam, mi się wydaje, że skręciliśmy gdzieś tutaj i gdzieś tutaj między tymi górami tu, albo, albo tędy zeszliśmy i stamtąd od, już od, tak prosto do dołu, do tej drogi.
Mhm, pokaż, bo ty... Tak, tu widać. I doszliśmy, pokaż od, pokaż od razu tą miejscowość tutaj, nie?
Ale tam nie ma ma- ścieżki na mapie, więc tak nie zaznaczę. Tak, Deng Alysz, Dziong Alysz, coś takiego.
Więc tam znów chodziliśmy jakby między dwoma, e, e, to znaczy nie, taką dużą doliną między dwoma wzgórzami, grzbietami, a potem skręciliśmy w lewo i znów chodzili, szliśmy między, między górami.
Doliną. Grzbietami.
No, jakby tak.
No tutaj widać, że szliśmy tą doliną jakby na wprost. Tutaj widzicie na końcu, tutaj są konie, pasą się, tam jest wioska, ale równie dobrze można by iść prawą stroną jakby za tą górą, tylko że byłoby dalej.
I już jest wioska. Tak.
Tylko byłoby, no trochę dalej, na pewno parę kilometrów. Tutaj zeszliśmy już bardzo nisko, znaczy to są dalej oczywiście góry, ale tutaj pytaliśmy tego pana, zdaje się, gdzie zabrać wodę, nie? Bo nie chcieliśmy brać wody z...
Tak, i widzieliśmy dalej też, no i widzieliśmy dalej drzewa i pytaliśmy go, czy można będzie tam przy tych drzewach nocować pod namiotem. I nie wiem, czy to był ten pan, czy jakiś inny, to powiedział, że, że też możemy u niego w, ogro- w ogrodzie, nie?
To był inny, to był inny, tak.
To był inny.
To, to jeszcze rozmawialiśmy z kimś innym, oni, oni powiedzieli, że u nich w ogródku właśnie możemy się rozbić.
Tak, i że możemy tam y, gotować, ale potem zaprosili na swoją kolację. Bardzo miło znów było.
Najpierw musieliśmy tylko sprawdzić, co tam robią.
Świeży chleb. Ja sami pokazali.
To jest, słuchajcie, jakby was to interesowało, to jest ten pan. Teraz dostał całe wiadro świeżo nadojonego mleka i wlewa go do tej maszynki. To jest separator. Kręci taką korbką i mleko się dzieli na dwie frakcje. To jest, to jest nadal mleko, tylko takie już odtłuszczone, a z tej strony z lewej kapie ma- nie masło, tylko śmietana.
Z lewej. Nie, śmietana.
O tak, śmietanka.
Śmietanka.
No. A tu pan, pan, to jest pan i jego żona, yy, też nas zaprosili na kolację.
Tak.
No i na drugi dzień mieliśmy podwózkę
Tak, bo oni jechali akurat do wioski, bo mieszkali trochę poza wioską, więc mogliśmy jechać z nimi na, na wozie.
na wozie
A tutaj de- szczegół ubrania tej pani.
tej pani, nie? Tak.
Tak. A po drodze zbiera- zabierali jeszcze więcej ludzi, którzy też tam chcieli jechać. Akurat tam
Tam była jakaś uroczystość, ja już nie wiem, pogrzeb albo coś takiego.
uroczystość czy po- pogrzeb? Co, coś było, gdzie wszyscy jeździli i oni wiedzieli dokładnie, gdzie się zatrzymać i gdzie ktoś wsiądzie.
Na... Tak, a tutaj przy okazji, jak już mówimy o pogrzebie, no to, to możecie zobaczyć cmentarz taki muzułmański, kirgiski.
Tak.
A od tej wioski zaczęliśmy znów iść.
To ja pokażę mapę.
Chcieliśmy jechać, tak, chcieliśmy jechać autostopem, ale ruchu tam było bardzo mało, więc po prostu szliśmy i jak ktoś jechał, to próbowaliśmy go zatrzymać.
Czyli stąd tą drogą szliśmy, od czasu do czasu jechaliśmy do Koczkor. W Koczkor, z tego co pamiętam, to zrobiliśmy przerwę, jakieś jedzonko i pojechaliśmy jeszcze nad Issyk-Kul.
Tak, i do Balykczy.
Do Bałykczy tutaj. Tak. To już, to już, ale w, gdzieś po drodze, nie?
A to po prostu jakiś ładny dom. To chyba jeszcze po drodze w tej pierwszej wiosce.
Tak. I tam już takie widzicie, też się zmieniły już, czym niżej też te góry były inne. Tutaj właśnie takie już suche, glina, coś takiego.
No nie wiem, co to było, ale inne. <laughs>
Inne. A to już jesteśmy nad Issyk-Kulem.
Tak, ci panowie nas tam zawieźli i chcieli jeszcze <laughs> zrobić zdjęcie. No, taka, taka uliczka i na końcu tej uliczki po prostu kończyło się miasteczko i tam, tam przez trawę doszliśmy do jeziora, a na końcu tej ulicy, ulicy ktoś nam dał wodę, tam on, pan akurat miał samochód chyba, czy coś takiego i no poszliśmy tam, rozbiliśmy namiot.
I cerkiew.
Potem ja poszłam szukać y, gałęzi i Maciek coś, coś, a ty rozbiłeś namiot w międzyczasie, tak?
Gałęzi. Ja tak coś robiłem przy obozowisku.
A jak tam szukałam, bo oczywiście no, w tej trawie nie było za dużo gałęzi, to taki pan od tego domu, ten pan od tego domu, który dał nam wodę, zaczął machać do mnie i podeszłam tam i on zrozumiał, że szukam gałęzi i dał mi, bo akurat przyciął jakieś drzewa w ogrodzie i dał taki duży worek i dał siekierę, żeby, bo to było jeszcze całe takie. I po prostu zrobiłam małe kawałki. <laughs> Wzięłam w tym worku, powiedział, żebym następnego dnia oddał worek, oddała.
Mhm.
No,
Także to był dobry pretekst, żeby oddać worek, bo jak poszliśmy do nich na drugi dzień, to od razu wpadliśmy tam na śniadanie.
no nie do końca.
Nie do końca?
Najpierw jeszcze o tym worku on powiedział, że można go oddać ze śmieciami. No, że sam, sami nie zbieraliśmy za dużo, zrobiliśmy, zaprodukowaliśmy za dużo śmieci, to zbieraliśmy tam, bo leżało trochę nad tym jeziorem, <laughs> więc zbieraliśmy pół worka śmieci, ale ty tam chciałeś ładować telefon tylko piętnaście minut.
Tak. A, no tak, właśnie.
I, I wtedy nie pytali chyba nawet, czy chcemy coś jeść, tylko od razu pytali, jak chcemy swoje jajko gotowane czy smażone. <laughs>
<laughs> Tak było. A tu jeszcze jest zachód. Bardzo był taki ładny, no fajny, przyjemnie.
Tak.
Przy ognisku, przy takim zachodzie było fajnie, nad brzegiem Issyk-Kula.
No.
Nie kąpaliśmy się, bo chyba już było za zimno.
I tam woda była też zamulona, tam jakieś rośliny.
Jakaś taka zamulona. I to jeszcze jest na drugi dzień byliśmy odwiedzić yy, tą panią.
która jest koło mnie, ponieważ ja ją już parę lat temu poznałem i zawsze jak jestem w Bałykczy, Bałykczy, Ribacze, to jest jakby miejsc, stara, stara nazwa tej miejscowości, to zawsze ją odwiedzam. Ona jest bardzo miła i no, jakieś pewnie chyba, chyba zdjęcia przenosiliśmy jej, nie?
Tak mi się wydaje, tak.
Tak, tak, tak. Także jeszcze fajne spotkanie mieliśmy na koniec.
No i robiliśmy jakieś zakupy tam w Bałyczynie.
Tak, tak, ty chciałaś jakieś prezenty jeszcze kupić z Kirgizji, nie?
Tak. No to po prostu jeszcze jakieś, tak, architektura i potem stopem do, pojechaliśmy tego samego dnia jeszcze, nie?
No i architektura. Tak.
Do wieczorem dojechaliśmy do domu.
Tak, potem, potem, potem tak, rano się obudziliśmy w Bałykczy, odwiedziliśmy tą panią i tego samego dnia do Biszkeku, ale tak naprawdę nie do centrum Biszkeku, ponieważ droga na granicę gdzieś można skręcić, możliwe, że tędy.
<laughs> Albo tą zieloną drogą jechaliśmy.
Tak, jakoś możliwe, że tak i tak, nie?
Chyba tak, zieloną drogą jechaliśmy, tak.
I, i później mieliśmy fajnie, bo na granicy jeszcze wymienialiśmy pieniądze, też coś kupiliśmy do żarcia i złapaliśmy stopa do, same, do samej Ałmaty. Pamiętasz jednego stopa?
No, przed, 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 przed miasto oczywiście wysiedliśmy.
Tak, bo byśmy musieli, myśmy musieli gdzieś tu wysiąść, nie?
Tak, tak. Więc to było bardzo łatwe.
Tak.
Ogólnie tam nie jest, o, o ile jest jakiś ruch, to tam bardzo łatwo jest jeździć autostopem, nie?
Oczywiście, oczywiście. Słuchajcie, dwadzieścia sześć minut. Yy, szybko, nie?
No, strasznie krótko.
Ostatnio, ostatnio pół godziny gadaliśmy, albo nawet pięćdziesiąt.
No.
Yy, słuchajcie, no dla nas ten Kirgistan był bardzo fajny, bo wcześniej dwa razy przejeżdżaliśmy go rowerem i yy, to jednak jest troszeczkę inaczej, tak sobie podróżować, yy, chodząc na nogach, gdzieś podjeżdżając autostopem, wyjść właśnie w góry, tam by się rowerem, no pewnie i by się dało tą przełęcz też przejechać, tylko trzeba by dużo rower prowadzić.
Nie. <laughs> Nie. Z bagażem nie.
Z bagażem nie, tak.
Z pustym rowerem może udałoby się na plecach.
Także fajną tą traskę wymyśliliśmy na pewno. Także polecamy, naprawdę. Jeśli by ktoś był tam pierwszy raz i chciałby coś takiego nie bardzo trudnego, a ładnego, ciekawego zrobić, to jest jak najbardziej fajna propozycja. Oczywiście takich trekkingów tam w okolicach Biszkeku jest bardzo dużo.
Tak. I nie tylko w ok- okolicach Biszkeku.
Nie tylko w okolicach, tak. No, no i następna część, słuchajcie, to już będzie Kazachstan i myślę, że zrobimy w jednym odcinku przejazd właśnie od Ałmaty aż
Do granicy z Rosją.
do granicy z Rosją, czyli tam na, na północny wschód jechaliśmy w kierunku gór Ałtaj.
Mhm. Tak.
Także myślę, że to też będzie ciekawe, szczególnie, że tam już się naprawdę zrobi, z jesieni zacznie się robić zima.
Tak.
Miło było nam y, teraz sobie do Was tutaj troszeczkę pogadać. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał. I co? I kończymy, nie?
Tak.
Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Dajcie znać, yy, no po prostu, co myślicie, co sądzicie, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało, czy może już w ogóle powinniśmy przestać. <laughs>
<laughs> Nie no, jeszcze kilka odcinków.
Jak macie, jak oczywiście macie jakieś pytania techniczne, jak co załatwić, ile co tam kosztuje, czy było łatwo, trudno, czego się nie dowiedzieliście z tej prezentacji, to piszcie śmiało w komentarzach.
Dokończymy.
Zawsze staramy się odpisywać. Tymczasem, hej, pa!
Pa.